Witamy. Słuchajcie, mamy tutaj taką 19 strzałów Fever Beach, nie Beach. <laughs> Fever Beach, 19 strzałów, 30 mm. Powiem wam TW76 od Tomaszka. Także zobaczymy Tomaszkowe. Tomaszkowe wyrzutnie były bardzo dobre. Powiem wam. Zresztą sami widzicie na filmach. Dostaliśmy ją od Bieguna, za co dziękuję. Także tam możecie znaleźć Tomaszka Wszelakiego, jak to się mówi. Czekaj, bo mi tu coś lata. A, ten, dobra. Ja się musiałem trochę się oddalić. No i Mateusz, możesz odpalać. Zobaczymy. 19.
O kurde.
Wow, niebieski ma. Nie wiem, czy to nagra, ale ma niebieski w środku. Ładny efekt, tylko że mi się zdaje, że wysoko strzelała.
Bardzo wysoko.
No, wysoko strzelała jak 19, ale ładna kostka, zależy ile będzie kosztować.
Tak. Ale piękny, ładny niebieski kolor ma.
Ale nie jest... Tak, i niebieskie kuleczki były w środku.
No.
Nie wiem, czy to wyłapał telefon akurat, ale jeżeli wam się spodobała, macie linki w opisie do sklepu, do Bieguna. Znajdziecie nie tylko tam Tomaszka, także my polecamy. Bardzo fajna kosteczka. Także nie przedłużając, papa, cześć, hej.